Wszystkim, z tej strony Krzyś, a to jest mój kolejny odcinek z gry yy, Minecraft. Dzisiaj yy, będziemy ciąg dalszy, <laughs> tak, ciąg dalszy budowania mojego domku. Yy, dzisiaj mam tutaj, bo yy, sorry za to, że nagrałem taki krótki, chyba sześciominutowy odcinek, ale nie miałem, po prostu musiałem już kończyć, ale patrzcie, pokażę wam co się, co tutaj zrobiłem w międzyczasie, jak nie, nie nagrywałem. Tylko że widzowie, yy, przepraszam was, ale ten, yy, jak to się nazywa? Wziąłem sobie creative'a i wziąłem wełnę. Yy, wziąłem sobie wełnę ten, bo nie miałem, nie miałem po prostu tego. Bo wziąłem sobie niebieską wełnę, żeby wziąć do mojego domku, zrobić te, yy, moje biurko takie będzie. Będę miał moje biurko i patrzcie. Yy, tutaj mam te. Urosły im, dobra, urosła im ta trawa. Aha, ale ty nie urosła. I co jest? Yy, patrzcie, tutaj mam kurki, a tam mam owce. Teraz będę próbowała wziąć świnkę. Stójcie, bo w domu mam te. Patrzcie. Tu mam farmę. Tak. Tu jest moja farma. I no, napiszcie mi widzowie, czy to już jest, czy jeszcze nie. Te tutaj. Yy, czy to już się skończyło, czy nie, bo ja czekam, czekam i nie wiem w końcu. Chyba że w sumie... Dobra, dzisiaj weźmiemy... Potrzebujemy dwie świnki. Mamy płot. Pięć płotu. Ty, starczy nam? Chyba nam nie starczy. Dobra, musimy sobie wziąć srebrko. A i właśnie, jeszcze tutaj. W tym miejscu, gdzie się idzie na wprost. Możecie tutaj zauważyć, taki jest jasny dirt. Właśnie tutaj jest, nie wiem czemu taki zrobił się jasny. Właśnie tutaj jest nasza kopalnia. Później wam też yy, yy, oprowadzę. Yy, czekajcie. Kuba, no nie dodaj ciągle, bo stracę diamenta. Yy, przepraszam was, musiałem powiedzieć tutaj mojemu bratowi. Yy, dobra, to teraz tak. Tutaj mam ziemniaczki. Zgniłe też. Ziemniaczki. Yy, dobra, bierzemy to tu. Tu, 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 tu. Reklama. Przepraszam was widzowie. Nie wiem, jak usunąć te reklamy. Czy w ogóle da się usunąć. A jakby się dało, to pewnie za pieniądze. Bo to nagrywanie tak mi przeszkadza. Tutaj, bo nie mogę się nigdzie albo tu, albo tu wziąć. Teraz nie mogę z tego... Czy da się otworzyć? Dawaj. <laughs> Grzybki, prawdziwki. <laughs> I kokos. Weź się zjedz. Mm-hmm. Czekajcie. No wejdźcie. Dobra. Lecimy dalej, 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 dalej. Mhm.
Dobra, no to w sumie co? Ty, możemy w sumie... A, i patrzcie, tak się prezentuje mój domek. No nie ma jakiegoś szału, ale widzowie, starałem się. Ten tak, wiem, że jest, powinien być ten inny, no ale dobra, widzowie. Yy, postaram się zrobić innym razem. Eee, to już jest, czy co? Patrzcie teraz tak. To biorę to, to, to. Yy, a, właśnie jajka mam jeszcze. Świnka! Na karę. No. I teraz tak, mam... Czy ja tu mam? No, nie mam. Kurde, muszę sobie jeszcze wziąć tego. Dobra. Świnka jest jeszcze tu gdzieś jakaś jedna świnka? To potrzebuję jeszcze jednej świnki. Żeby były małe świnki. No ile wy mi teraz tych jajek produkujecie? Będzie trzeba, widzowie, powiększyć tą naszą farmę kurek. Nie weszło. Nie weszło. Sorry, kurka. Jezus, wy... Ja tego nie dostanę? Nie gadajcie. Świnia! Ja nie mogę psychicznie, ja cię... Jaka to jest, jakie to są... To jest na serio takie uparte. No i co? No i teraz już nie mogę cię tak zostawić. Teraz jeszcze tutaj muszę ten popkładać. Jezu, jak tu mnie wkurza. Świnia wchodzi i robi, zjeżdża i rozjeżdża. Wezmę to chociaż tu jest. Dobra, zrobię po prostu tak. Szybko, szybko, szybko. Nie mam łopaty. Nie no! Sobie dam radę jakoś tak przejść? Dam radę, dam radę, jak to? Niestety muszę wam wejść. Muszę wam teraz tak. To daję sobie tu, to daję sobie tu. Teraz tak. Tu, raz. Nie wyszło. Nie wyszło w ogóle. To G G. No. O kurde, odsuniecie się? Stoicie. Teraz to psuć, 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 psuć. Kura, kura, kura! Ty nie trzeźwy.
What kind of office is this?
Za każdym razem jak wejdę tam, to musi mi kura uciekać.
Can you manage this office?
Bo trzeba to zrobić z tego, z innych. A w sumie sobie...
Oh, hey boss.
How are you, boss?
Aha, dobra. O ty! Jak ci rąbał snajpę?
What is going on? What is that sound?
Ja nie mogę. Chciałeś wina?
O.
<laughs> Nie moja wina. Ty, ty, ci pojmują?
No.
I z kim ty grasz? Ninja jakiś. D jeden. Uciekaj od burzy. Uciekaj, bo cię... Widzisz, dwa A P ci wzięła. Przepraszam widzowie, bo zagadałem się z moim bratem. Owca, ty jest nietrzeźwa, na serio. pięć i pół promila alkoholu. Mm, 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 dobra. Biorę taki, patrzcie widzowie. Oto wielka chwila. Nastała. Dobra, tu, tu. Nie, Kuba. Tu, tu, tu. Ty w sumie... O, nie. Mhm. Dobra, na razie już tyle zostawię, żeby... A, no. Dobra, na razie już tyle. Teraz tak, musimy zrobić jeszcze cztery. Tak. Gdzie tu jest? Gdzie to jest? Uważaj, bo leci. Nie, a... Aha, chycił się. Leć szybko! Widzisz, gdybyś wcześniej rzucił, to by... To by...
Gdzie to jest teraz tak? Dobra, skończę to. W sumie ja nie robię. W sumie widzowie, ja myślę. Krowa? Nie gadaj, jak są dwie krowy, to robię im zagrodę. Są? Ta, ty, bo chyba owce, te, te krowy też jedzą chyba. Uwaga, jak jedzą, to jest to sygimka. Jedzę? Co wy jedzie, jecie? Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, co krowy jedzą. Nie, że jestem jakiś ten. Ale ja na serio nie wiem. Nie no, no, no tak naprawdę no to wiem, bo krowy jedzą te. Yy, na przykład nie wiem. No. Yy, nie wiem, nie, jakieś ubierki? Na przykład z jabłka, ale tak, to, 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 to inny świat. Minecraft to jest, widzowie, w ogóle inny świat. Nie to, co w prawdziwym życiu. To, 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 to znaczy nie mówię, no bo to jest tak jak prawdziwy świat, ale... Patrzcie, moja kuchnia, sam piecyk. Dobra, prześpimy się. I od razu yy, zabuduj się. Kuba. Zabuduj się. Bier sobie snajperkę. Ty, no bier, no. Yy, bier sobie tego. Czy daleko lecisz? Z tego sobie weź. Nie.
Galo ocet balsamiczny z Modeny do sosów.
Ta, weź tego. Yy, nie tego, nie grapelka, tylko... No gdzie jest którego? No, na wprost idź. Na, na dół. Tego, tego. Granat, no, granata. Weź tego. Za te, no bandaże. Weź to jak... O, przepraszam, widzowie. Dobra, teraz idziemy już robić mój domek. To w sumie wystarczy. Dobra, chyba wystarczy. Ej, to będzie mega ładne. To nic. Idziemy pomóc, bo nie dodaję tam. Ja się widzowie tego boję. Jak ktoś mi wejdzie, ja by... Uważaj, bo teraz mam restarty wyłączone. Nie zmarnuj mi tego diamenta. Nie, bo ty nie odrodzisz się, wejdziesz. A nie miałeś rękodziadła. Mogę sobie przejąć, ale... Dobra. To nic. To ja tu nie wejdę. Ty, bo ja tu jakoś myślałem, jak to by to zrobić.
Został ten na drzewie. Bocik. Czy ten co zaraz przegrał? Jedną? Gdzie tu są te schodki? Tu. To nie tak, ja ci... Ty, a jeszcze górę. Ty, bo to ja źle... Ale to będzie tak wyglądać masakrycznie. To było osiem. Weź wciśnij X, zobaczmy, co mi odejmie, czy co. Minus dwa, graj se w czerwone zielone. Graj se w czerwone niebieskie. Ty tutaj, że coś źle zrobiłem. Ja ci... Ty, ja się przecież tu nigdzie nie ruszę nawet. Eee, czekajcie, widzowie. Widzowie, znowu, niestety, muszę chyba kończyć. Czekajcie, mój brat przyjdzie zobaczyć. Dobra, widzowie, niestety musimy kończyć. Pa.